Cześć widzowie, ogólnie bariera, gdzie miałem jechać samochodem, się nie zapisała, bo gdy ją zbudowałem, już trochę zacząłem nagrywać. Pojechałem z rodziną sobie na łyżwy, bariera mi się nie zapisała, więc musiałem budować od nowa. Odbudowałem już tą barierę, mam wszystko nagrane. Mniej więcej będę wrzucał tą barierę dzisiaj wieczorem lub może nawet pojutrze, nie wiem na pewno o której godzinie. Muszę jeszcze to do końca zmontować i tak dalej, ogarnąć. Więc przepraszam za takie duże opóźnienie. 3 dni tam. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Po prostu nie zapisała mi się ta cała bariera i musiałem od nowa ją budować. Ale końcówkę dodałem coś od siebie, żeby wam się podobało, żeby nie było złych emocji. Więc no, czekajcie dzisiaj po 18, coś takiego. Albo może i nawet jutro. Jeszcze napiszę wam, wrzucę posta. No to to tyle, do zobaczenia, cześć.